Psalm 7. Tren Dawida, który śpiewał Panu z powodu słów Husa, syna Beniamina. Panie Boże mój, w Tobie pokładam nadzieję. Wybaw mnie od wszystkich prześladowców moich i wyzwól mię, by nie porwał jako lew duszy mojej i nie rozszarpał, gdy nie ma wybawiciela. Panie Boże mój, jeślim to uczynił, a jeśli jest nieprawość w rękach moich, jeśli złem oddałem temu, który żył ze mną w pokoju, jednak wyzwoliłem tego, który bez przyczyny mnie gnębił. Niech prześladuje wróg duszę moją i niech ją pochwyci i podepcze na ziemi życie me, aż rzuci w pył cześć moją. Sela. Powstań, Panie, w gniewie swoim, podnieś się przeciwko wściekłości gnębicieli moich. Obudź się dla zbawienia mego. Ty, któryś sąd postanowił. Niechaj tłumy wszystkich narodów otoczą Ciebie i dla nich wróć na wysokość. Pan będzie sądził narody. Sądź mię, Panie, według sprawiedliwości mojej i nienaganności mojej. Niech skończy się złość bezbożnych, a umocnij sprawiedliwego, bo Ty doświadczasz serca i nerki, o Boże sprawiedliwy. Tarcza moja jest u Boga, który wybawia ludzi serca szczerego. Bóg jest sędzią sprawiedliwym i Bogiem, który grozi codziennie. Jeśli się nie nawróci, to On ostrzy miecz swój, naciągnął łuk swój i celuje. Skierował na niego pocisk śmiertelny, strzały swe uczynił pałającymi. Oto rodzi biedę, jest brzemienny utrudzeniem, a urodzi fałsz. Kopał dół i wyrył go, i wpada w dół, który sam uczynił. Utrudzenie, które innym zgotował, wróci się na głowę jego, a gwałt jego spadnie na ciemię jego. Chcę wielbić Pana za sprawiedliwość Jego i opiewać imię Pana Najwyższego.